Serdecznie proszę o wygłoszenie swojego wystąpienia
No tak, może tak, wystąpienie, dobrze.
Jana Stępnia, znanego nam rysownika, który publikuje swoje rysunki w internecie bardzo, bardzo często, ale także poetę, także dramatopisarza, także członka Związku Literatów Polskich. Serdecznie proszę.
I Stowarzyszenie Kultury Europejskiej, tak, z siedzibą w Wenecji.
Tak. W Wenecji, tak.
Tak, dziękuję. Dzień dobry Państwu. Chciałem przede wszystkim serdecznie podziękować organizatorom, bo to dzięki nim się znaleźliśmy i słuchamy tak wspaniałych wystąpień. Alinie i Tobie,
Dziękuję Ci bardzo.
poeto drogi. Mam mówić o słowie, no. Słowo. Na początku było słowo, według jednej z teorii. Słowo stało się ciałem, zamieszkało z nami. Proszę Państwa, słowo ma wielką moc. Słowem można zabić i uzdrowić. Zabić to ci, którzy wiedzą coś o czarnej magii, prawda, voodoo, to wiedzą, o co chodzi. Słowem porozumiewamy się od urodzenia aż do śmierci. Wypowiadamy w życiu strasznie dużo słów. Z tych słów niewiele wynika, bo rzadko słowa idą z naszymi czynami. Ale słowa są niezbędne, bo tak jak tu kolega wcześniej mówił, ten wschód, gdzie słów nie trzeba właściwie, bo ono jest zbędne, bo słowa są właściwie, ktoś świetnie powiedział, słowa wynaleziono po to, żeby kłamać. I coś w tym jest, że <laughs> słowem można bardzo łatwo i ładnie kłamać. I to politycy stosują, prawda? Może nie tylko u nas, ale na całym świecie. Ale mam mówić o słowie w ręku poety, no bo przecież taki jest tytuł. Drodzy Państwo, no poeci kochają słowo, kochają pisać wiersze, które potem czytają różnie. Rzadko się zdarza moim zdaniem, żeby poeta dobrze przeczytał wiersz. Lamp jest świetnym przykładem, no ale ty jesteś właśnie tym poetą z tego obszaru, gdzie poezja, wiersz jest śpiewem, więc tutaj <laughs> nic, właściwie jesteś tu znakomitym przykładem, prawda? Jak poeta może cudownie wyśpiewać wiersz. My Polacy, rodacy, nie śpiewamy wierszy. Chociaż piszemy czasem piosenki, czasem piosenki śpiewamy, które są wierszami, ale poezja śpiewana oczywiście ona istnieje, tylko że nie bardzo akceptuję ja poezję śpiewaną. Uważam, że
Dziękuję bardzo.
Polską, polską, polską. Uważam, że poeta polski powinien czytać wiersz głośno, z intonacją i z tymi wszystkimi cechami, o których tu pani profesor mówiła. Poeta powinien czytać wiersz może i w natchnieniu. Z tym, że u nas coraz trudniej znaleźć poetów, którzy czytają wiersze. Dobrze czytają wiersze. Stanisław Grochowiak mówił tak zawsze, powtarzał to wielokrotnie. Napisać wiersz nie jest tak trudno, ale przeczytać go dobrze, tak żeby trafił do odbiorcy, już jest znacznie trudniej. Bo, proszę Państwa, wiersz, słowo stanowi integralną część wiersza. Co innego, gdy my czytamy wiersz po cichu, gdy czytamy oczami, prawda? Co innego, gdy czytamy głośno. Wtedy wiersz, słowo wiersz ma swoją moc. Ono może zmieniać i zmieniać świat, zmieniać ludzi. Bo przecież, jak wiemy z historii naszej, słowo poetyckie zagrzewało do czynów. Weźmy epokę romantyzmu, gdzie nasi najwięksi romantycy, Krasiński, Słowacki, Norwid, swoimi wierszami poruszali serca, umysły, jednak coś zmieniali. No, w tej grupie niestety Norwid, który mówił bolesną prawdę, pisał genialne wiersze, aczkolwiek trudne i ciemne, no, skończył najbardziej tragicznie, no, ale to wynika z tego, że ludzie generalnie nie lubią słuchać prawdy, a my Polacy chyba szczególnie nie lubimy, bo jesteśmy zakochani w sobie. Wiersz, słowo wiersz, bo tak będę mówił, proszę Państwa, obecnie właściwie jest marginalizowany, bo sztuka, kultura u nas schodzi już właściwie do podziemia, to jest getto, elita duchowa się tym zajmuje, jak wiadomo, każda elita to margines. Ale jeszcze nie tak dawno przecież, gdybyśmy sięgnęli pamięcią do Związku Radzieckiego, gdzie poezja do dziś ma bardzo wysokie, że tak powiem, bardzo wysoko stoi, bo to naród wyjątkowo uduchowiony, no trudno sobie wyobrazić dzisiaj u nas, że przychodzi Jewtuszenko na Łużniki i 100 tysięcy ludzi stoi, Jewtuszenko mówi swój wiersz i wszyscy słuchają godzinę, a później biją brawo i nie chcą się rozchodzić, bo co to jest słowo wiersz dla nich? Jest pokarmem, jest chlebem, może ważniejszym niż właśnie chleb, bo bez chleba można jakiś czas żyć, ale bez strawy duchowej też można żyć, tylko wtedy zamieniamy się w tak zwany nawóz. Drodzy Państwo, Wiersze <laughs> poeta pisze wiersz, poeta go czyta. Poeta czyta biały wiersz, zrytmizowany wiersz, ale jest pewien problem obecnie, że pojęcie wiersza, poezji trochę się zatarło, bo większość poetów, zauważyłem, naszych polskich, właściwie pisze wiersze bez rytmu, mówiąc, że to jest poezja. Słowo wiersz bez rytmu, mówiąc, że to jest poezja. Moim zdaniem wiersz, słowo powinien mieć rytm, przynajmniej rytm. Wtedy jest wierszem, jest poezją. Biały wiersz, jak ty wiesz, prawda, bo my też piszemy tym białym wierszem, no łatwo się pisze, łatwo się pisze i my wydajemy te wiersze. Te wiersze idą oczywiście, no niestety obecnie słowo wiersz dzisiaj ukazuje się w małych nakładach, no bo taka jest rzeczywistość. Jest właściwie, że człowiek żyje ekonomią, a nie wierszem, chociaż zawsze tak było, ale nie w takiej skali, w takim wymiarze jak dzisiaj. Poza tym, już abstrahując od poetów, którzy piszą wiersze, my strasznie dużo tych słów wypowiadamy. W gniewie, tu pani mówiła o intonacji, o innych walorach słowa. Słowo wyraża bardzo wiele rzeczy, negatywnych, oczywiście pozytywnych. I tak wiele tych słów mówimy, że właściwie już nie wiemy, co mówimy. I to czasami jakbym powiedział komuś, kto dużo mówi, słuchaj, ty mówisz prozą, to on by się zdziwił, tak jak się zdziwił się bohater Moliera, Jourdain, mieszczanin szlachcicem. Że są ludzie, którzy mówią i mówią, nie dość nie wiedzą, co mówią, jak mówią, to jeszcze nie wiedzą, że to jest proza. Chociaż z poezją jest trochę lepiej, bo dzieci, małe dzieci genialnie mówią wierszem od urodzenia. Mają tak czyste umysły i one są bardzo słowotwórcze dzieci. Ja lubię dzieci grzeczne, nie lubię niegrzecznych dzieci, ale gdy spotykam się z małym chłopcem, małą dziewczynką, to zawsze nasłuchuję, co on powie mi nowego w sensie słowotwórczym. Bo one genialnie, genialnie nazywają rzeczy, których my po swojemu, które my już nazwaliśmy, zaszufladkowaliśmy, prawda?
Po swojemu.
No niestety z tych małych dzieci wyrastają większe, duże, część zostaje poetami, artystami, ale większość idzie w inne rejony życia, może mniej duchowego.
Kopie piłkę, tak.
Na zakończenie chciałbym powiedzieć tylko tyle, że wiersz poety dzisiaj jest szczególnie ważny. Dla mnie. Dla mnie. Mamy czasem spotkania tu z lepszą stroną i mówię często o tym właśnie, że porozumieć się wierszem, słowem, no to jest już wielka rzecz. Wyższy poziom rozmowy z odbiorcą. No bo jeżeli ja głośno czytam wiersz zrytmizowany i kto trafia do odbiorcy i z tym odbiorcą później rozmawiam, bo przychodzi, bo tak na marginesie mówiąc piszę, staram się pisać wiersze proste, prawda? Czyli bardziej zrozumiałe dla odbiorcy. I następuje jakaś rozmowa, to ze mną, z autorem, to ja się bardzo wtedy cieszę, jestem, no właśnie, wtedy może jestem szczęśliwy przez tą chwilę, że mam odbiorcę, bo to jest ważne, proszę Państwa, że mamy swojego odbiorcę, chociaż przez tą chwilę. Także poeta, słowo, niech piszą, niech tworzą, tylko niech czytają dobrze te wiersze, niech <laughs> piszą dla ludzi, niech ci ludzie mają, że tak powiem, komunikację z wierszem i z poetą i niech rozmawiają, bo proszę Państwa, najgorsza jest obojętność. Często się tak zdarza, że rozmawiamy o wielu rzeczach, nawet o literaturze, o poezji, o wierszach i właściwie przechodzi to obok. Przechodzi to obok i człowiek wtedy jest, człowiek uduchowiony oczywiście, czuje się samotny. A to osamotniony właściwie, bo samotność można wybrać, a osamotnienie skazują nas inni. Osamotnienie bardzo niedobry stan. A przecież po to się tworzy, po to się pisze wiersze, dramaty, maluje, rysuje, rzeźbi, żeby to osamotnienie, żeby z tego osamotnienia wyjść chociaż na chwilę, na sekundę czy na minutę, żeby z tym drugim człowiekiem, z odbiorcą spotkać się i nawet w tym milczeniu, prawda, w tym milczeniu doznać jakiegoś zbratania się, bo tak rozumiem rolę poety i jego wiersza, i jego słowa, bo słowo ma wielką moc, może zabić i może uleczyć. Bardzo dziękuję Państwu.
Bardzo dziękuję.